Potem RP.
My parę lat temu robiliśmy tak jak wy z sankami w lato na asfalcie.
Widziałem kiedyś, jak na krześle nawet jechali, to iskra jak chuj.
Zabielski w ogromnych superlatywach wypowiedział się o dokonaniach partii Prawo i Sprawiedliwość, twierdząc, że nie jest to opłacona opinia. Ale czy na pewno?
Została przeprowadzona transformacja energetyczna. Baltic Pipe, powiększenie terminalu LNG w Świnoujściu, interkonektory z Litwą i Słowacją.
Oprócz tego Nitro walczy o odbanowanie go na Twitchu.
O kurwa.
Friz odpalił drugi sezon programu Twoje 5 minut. Patrycja Mołczanow wrzuciła niepokojące storiesy, a wściekły Popek dzieli się szczegółami swojego życia prywatnego. Jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw. Ja nazywam się Tomasz Andrzej i będę twoim wojownikiem. Tak jest, moi drodzy, przypominam, że już za niecałe 2 tygodnie w krakowskiej Tauron Arenie podczas wydarzenia Fame MMA 17 zawalczę z Cezarym Jóźwikiem, Czarmagedonem. I na galę można już kupować pay-per-view.
A wiesz, że walizka kosztuje 300 zł
Mojego reflinka znajdziecie w opisie.
Nieprawda.
I teraz uwaga,
a bez
Weźcie mnie nie wkurwiajcie.
bardzo ważny komunikat. Dlaczego powinniście kupić właśnie z mojego
D.
Przede wszystkim dipki.
reflinka? Ano dlatego, że każdą złotówkę zarobioną przez reflinki przeznaczę na kolejne remonty i zakup sprzętu sportowego do klubu sportowego.
Bo to jej walizka była.
Mamy już oficjala youtubera Denitrozyniaka.
Dobra, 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 dobra.
Od bana Nitra na YouTubie minęły już prawie 2 miesiące i nic nie wskazuje na to, żeby jego sytuacja miała ulec poprawie. YouTuber bardzo regularnie nadaje natomiast na niszowej platformie Kick,
Ej, dobra, nie wydaje mi się, że ta walizka była za 600, bo ja bym kurwa nie kupował walizki za 600. Ona była za 250 zł, to jest max.
a w pozostałych social mediach żyje głównie dzięki shoterom, którzy przerzucają tam jego różne wypowiedzi z tychże transmisji. Nitro zdaje się mieć jednak świadomość, iż być może Kick jako platforma nie rozwija się tak szybko, jakby sobie tego życzył i wraz z upływającym czasem może być mu coraz trudniej utrzymać tam sporą widownię. W związku z tym zdecydował się napisać mocno przepraszające odwołanie do Twitcha.
Okres, w którym nie miałem możliwości działania w obrębie Twitcha jako streamer, był dla mnie czasem na przemyślenia.
Witam serdecznie, pozdrowienia dla czatu i miłego wieczoru wszystkim.
Prawie dwuletnia przerwa od streamowania na Twitchu pokazała mi, że jest to jedna z aktywności, w której spełniam się jako internetowy twórca, a grono moich odbiorców jest niezwykle oddane i wciąż oczekuje powrotu transmisji na żywo.
Pozdrowienia dla widzów, kolego.
Chciałbym na nowo stać się aktywnym użytkownikiem Państwa serwisu i docierać do osób, które pragną oglądać moje transmisje na żywo, wyrażając silne przekonanie i świadomość, że nieodpowiednie zachowanie, które przejawiałem w przeszłości,
Ej, za co on dostał bana, bo ja już zapomniałem. Za co Nitro dostał bana? No jakie kurwa C-wordy? Przecież on pisze o odwołanie na YouTube.
nie będą miały miejsca w ramach
Na Twitcha? A na Twitcha. <laughs> Dobra, to już to zmienia postać rzeczy. Ja myślałem, że on się odwołuje z bana na <laughs> YouTube. A no dobra, to słucham.
mojej aktualnej działalności.
Wygląda na to, że Sergiusz wreszcie
Nie, słucham, tylko po prostu nie wierzyłem, że on może pisać odwołanie na bana na Twitchu.
zdecydował się posypać głowę popiołem i moim zdaniem uważam, że jest to ruch bardzo mądry.
Bo nie przeszło mi to przez myśl nawet.
Pytanie tylko brzmi, czy serwis Twitch będzie chciał go w grono swoich użytkowników przyjąć.
Dziękuję za 10. miesiąc.
Jego permban tam trwa już prawie 2 lata, a znamy sytuacje, w których moderacja Twitchowa, nawet niby permanentnie zbanowanych streamerów, na platformę przywracała.
To Nustet.
Burza medialna wokół Sergiusza w ostatnim czasie mocno ucichła, w związku z tym Twitch mógłby prawdopodobnie bez większych kontrowersji przywrócić go na swoją platformę. Czy się jednak na to zdecydują?
Czas pokaże. Czas pokaże też, jak poradzą sobie uczestnicy nowego teleturnieju Friza.
Tak przemyślałem tych uczestników twoje 5 minut, nie?
No w sumie nie tak nowego, bo jest to druga edycja znanego i lubianego Twoje 5 minut.
To jest kurwa mega krap. Wczoraj byłem taki jeszcze chętny to oglądać, ale teraz wiem, że kurwa mać, ty.
Witamy Was w drugiej edycji programu Twoje 5 minut. W naszym show uczestnicy walczą o miano najlepszego influencera.
Ja jestem Julita, mam 22 lata i zaczęłam pracę w social mediach, ale bardziej od tej strony technicznej dla firm.
Witam cię, Jakubie, pozdrawiam
Pierwsza edycja projektu zakończyła się ogromnym
Witam, witam, pozdrawiam.
wieczoru.
sukcesem, a powstały w wyniku tego teleturnieju kanał Gen Z nie tylko generuje kilkadziesiąt milionów wyświetleń miesięcznie, ale też najprawdopodobniej
Tuszol, dzięki za rajda. Niezła fuszera.
Nitro dostał bana na TV, bo jego kolega tak gadał zakazane słowa, a on na to nie reagował przez
zarabia setki tysięcy złotych dla spółki współtworzonej przez Karola Wiśniewskiego. Ciężko się dziwić, że
Jo,
rok,
Friz wraz
na Twitchu wiem, dlaczego miał bana.
takie zachowania, tak słyszałem.
z wujkiem Łukim zdecydowali się na stworzenie sequela.
Zapomniałem, że na YouTube'a, ale już też wiem.
Od dłuższego czasu drugi sezon Twoich 5 minut był mocno hypowany i opinie są niezłe. Ludzie w komentarzach przede wszystkim zwracają uwagę na bardzo wysoki poziom realizacji, która mocno poprawiła się od czasów pierwszego sezonu. Krytyka pojawiła się natomiast w stronę uczestników.
Nie no, NPC pisał ten komentarz.
Czy wy też macie wrażenie, że w tej edycji jest taki większy wyścig szczurów i każdy próbuje zdobyć jak najwięcej atencji i niektórzy nie są aż tak bardzo przez to naturalni? Mam wrażenie, że w pierwszym sezonie uczestnicy byli prawdziwsi. Mam dość mieszane uczucia co do uczestników i o ile po części z tymi komentarzami się zgadzam, to pozwolę sobie zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, cały program został o wiele bardziej profesjonalnie zrealizowany i myślę, że to w jakiś sposób może ograniczać naturalność uczestników. Z drugiej strony natomiast myślę, że ludzie zgłaszający się do drugiej edycji programu mogli być trochę innymi osobami niż ci, którzy zgłaszali się do pierwszej, bo tamci uczestnicy być może nie do końca zdawali sobie sprawę, jak wielka nagroda może na nich czekać, jeżeli uda im się wygrać. Natomiast podczas gdy Karol ogłaszał otwarcie zgłoszeń do sezonu drugiego, sytuacja była już bardzo oczywista.
A jakie są wasze odczucia po twoje 5 minut? Pierwszy odcinek.
Potencjalna wygrana w programie Twoje 5 minut to dla ludzi złota przepustka, by wsiąść do pociągu wypełnionego followersami i pieniędzmi. A co uważacie wy?
Całkiem fajne opinie, całkiem pozytywne.
Koniecznie dajcie znać w komentarzu.
Bardzo mi się to podoba.
Tylko go potem nie skasujcie. Tak jak Patrycja Mołczanow zdecydowała się skasować niepokojące Insta Stories niedługo po wstawieniu go na swój profil.
Mówię wam to teraz, że przed chwilą poszłam sobie normalnie na trening i musiałam wyjść, bo nie wiem, co jest grane, strasznie mnie tak boli od środka wszystko. W sensie nie wiem, teraz czuję się źle. Nie wiem czemu, naprawdę.
Młoda influencerka, która zasłynęła z udziału w drugiej edycji projektu Team X, najpierw w kafelku obok zaznaczyła, że najprawdopodobniej będzie żałować tego, iż udostępniła takie nagranie, a kilka godzin później Insta Stories zniknęło.
Na tych sankach ziomek leciał 100 km na godzinę i 1D.
Co ciekawe, dosyć podobne nagranie, które wstawiła na swojego TikToka, w dalszym ciągu jest tam dostępne. I jak sobie na te nagrania patrzę, to przypomina mi się scena z Czarnego lusterka od Krzysztofa Gonciarza sprzed kilku lat.
No pa.
No to popłakane, sprawdźmy teraz na kamerze, czy dobrze wyszło i można wrzucać. I nie zrozumcie mnie źle, nie odbieram Patrycji tego, że mogła mieć bardzo słaby dzień, prawdopodobnie nie poradziła sobie z nim emocjonalnie i prawdopodobnie jej łzy
No jakby, jak jeszcze stories jestem w stanie zrozumieć, choć no... Kurwa inaczej, no ja na przykład jakbym miał taki... No nie wiem, no raczej się dzwoni do bliskich i się płacze, niż się wrzuca na stories, no ale może ktoś na przykład nie ma fajnych relacji z rodzicami, to tak TikToka na przykład nie kumam, bo to... Przecież to jeszcze cię pyta, czy dodać muzykę, jakieś naklejki ci oferują, kurwa, chopie hasztagi musisz wpisać, czyli kurwa, to ona musiała jeszcze to potem wrzucić.
były dosyć prawdziwe. Natomiast pytanie, które mi przychodzi do głowy, brzmi następująco. Jak bardzo samotną i zagubioną osobą musi być Patrycja Mołczanow, że w momencie, kiedy czuje się tak, jak się czuje, nagrywa o tym Insta Stories i TikToka do swoich widzów, zamiast podzielić się swoimi emocjami z jakąś bliską jej osobą?
Dawać tego ponczu. O.
Odpowiedź oczywiście brzmi: nie wiem, choć się domyślam. Natomiast kobiety zainteresowane bliskim współżyciem z raperem Popkiem nie muszą się już zastanawiać, jak wygląda on nago, bo od jakiegoś czasu dowiedział się o tym cały internet.
Życie mianą dziewczyną po prostu Poczułem strasznie na twoim punkcie.
Kilka dni temu sieć obiegło nagranie rozebranego Popka, który ewidentnie mocno napalony, wysłał je do jakiejś osoby, która zdecydowała się zachować bardzo nieładnie, nieelegancko i karygodnie, mianowicie puścić to nagranie w świat. I co ciekawe, początkowo raper zareagował na to ogromnym dystansem.
Jak zdążyliście zauważyć, ten z Włocławka udostępnił moje zdjęcia o zabarwieniu erotycznym <laughs> dla zainteresowanych. Nie tego, bo mój od dzisiaj jest w waszych rękach. <laughs>
No i mogłoby się wydawać, że fantastyczna reakcja, wszyscy się pośmiali, to można wrócić do swoich codziennych zajęć i o sytuacji za niedługo zapomnieć. Ale okazało się, że nie do końca, bo niedługo później na profilu
Czy Ditka podałaby przepis na ten wyrób, co pijesz? Stary, to jest kurwa herbata z cytryną i miodem po prostu w dużym garnku. Ale proszę bardzo.
rapera pojawił się o wiele bardziej emocjonalny, wściekły i rozgoryczony film, na którym ten, ignorując mnóstwo ludzi, którzy dookoła niego byli na lotnisku, w bardzo wulgarnych i niewybrednych słowach wyzywa kobietę, która udostępniła to nagranie w sieci.
Ani rodzina, ani dziewczyna nie mogą pojąć za syna. Jak widzę tą z Włocławka, to przeklinam. Posłuchaj ty, zabrałaś mi dwójkę dzieci. Zniszczyłaś moją Kaśkę, ona ci nigdy w życiu nie zrobiła. Ty ostatnio podałaś jej numer ze swoją mordą, pisząc zapraszam do rozmów. I dzwonili do niej twoi psychofani, którzy chcieli ci chuja podać do ryja. I ta biedna dziewczyna nie wiedziała, jak odbić piłeczkę, więc podawała się za policję z Włocławka.
A ty się k***a śmiałaś. Przysięgam ci, ty k***a, że kupiłem sobie bilet w jedną stronę. Jestem między Bogotą a Panamą. Jadę tam nagrać disa na ciebie i cię k***a po***ć za życia. I przysięgam, dopóki żyje internet, k***a, ja przez ciebie k***a, nie mam pulsu, uczuć i empatii.
On będzie dissa na nią nagrywał?
Jestem gotowy na wszystko.
No i słuchajcie, bardzo dawno tak wściekłego Popka przed kamerą chyba nikt nie widział. Ewidentnie widać, że u rapera prywatnie jest mocno ciężko.
<laughs> I na kurwę z Włocławka.
O temacie pierwszy raz było głośno kilka miesięcy temu, kiedy to raper zwrócił się do swoich fanów z prośbą o pomoc.
No mocne.
Twierdził wtedy, że jest prześladowany i prosił o pomoc. Również wskazywał na kobietę z Włocławka, która wtedy zresztą wydała swoje oświadczenie. Jest to moim zdaniem o tyle ciekawy temat, że pokazuje, jak bardzo w swoich problemach życiowych ludzcy potrafią być ludzie, których byśmy o to nie podejrzewali.
Zobacz Instagram Błońskiego. Stary, nie chcę bana, nie? Ale widziałem, że wrzucił kurwa poślady.
Popusiowi pozostaje życzyć dużo spokoju i oby wszystko się jakoś poukładało. Nie wiem natomiast, czy Filip Zabielski poukłada jeszcze swój wizerunek po ostatnio wrzuconym przez niego TikToku.
Cały TikTok hejtuje PiS. Faktycznie, można krytykować obecny rząd za wiele rzeczy, ale jedno im się udało. W Polsce w ostatnich latach została przeprowadzona transformacja energetyczna. Baltic Pipe, powiększenie terminalu LNG w Świnoujściu, interkonektory z Litwą i Słowacją, Mierzeja Wiślana, wieloletnie kontrakty LNG z USA i z Katarem, budowa reaktorów nuklearnych z Amerykanami i Koreańczykami, mini reaktory tak zwane SMR-y. To właśnie powoduje, że jesteśmy dzisiaj na drodze do pełnej suwerenności energetycznej, a mogło być inaczej.
Dosłownie w ostatnim odcinku opowiedziałem bardzo szeroko o tym, jak ostrożni powinni być influencerzy podczas łączenia swojego wizerunku z jakąkolwiek polityką.
Nie no, to jest opłacone jak chuj, nie?
Wygląda na to, że Filip tego odcinka nie obejrzał. Nagłe zostanie specem w temacie energetyki państwowej, wychwalanie rządów PiSu, a także krytykowanie PO i bardzo długa przebitka z Donaldem Tuskiem idącym ramię w ramię z Władimirem Putinem. Myślę, że gdyby Goebbels żył, to właśnie uśmiechnąłby się pod nosem, bo wygląda to jak opłacona rządowa propaganda. I jest to film o tyle dziwny, że bardzo mocno kontrastuje z poprzednią twórczością Filipa Zabielskiego.
Ledwo mówię i czuję się masakrycznie. Wczoraj przeczytałem w internecie o morsowaniu, dlatego chwilę potem założyłem kąpielówki i poszedłem na podwórko wytarzać się w śniegu i pobiegać, bo podobno jest to zdrowe. Niestety już po chwili cały się trzęsłem i nie mogłem wyjść z łóżka. Macie nauczkę, żeby tak nie robić.
Co ciekawe, pomiędzy tymi wszystkimi głupkowatymi filmami Filipa jeszcze w grudniu pojawiło się takie oto wideo.
Hej, znacie mnie głównie ze śmiesznych filmików, ale to nie znaczy, że nie mam poważnych przemyśleń na temat obecnej sytuacji. Poparcie społeczeństw zachodnich dla Ukrainy ostatnio spada.
I co ciekawe, to wideo, które teraz obejrzeliście, zostało oznaczone jako we współpracy z PKEE, czyli Polskim Komitetem Energii Elektrycznej.
Ej, dobra, ale to jest rozjebane jak chuj, nie?
Film, który omawiamy dzisiaj, który puściłem wam na samym początku, natomiast w żaden sposób nie jest oznaczony jako sponsorowany. A sam Filip Zabielski w komentarzach twierdzi, iż jest to tylko i wyłącznie jego prywatna opinia.
Czyli pod stołem było.
W co oczywiście, zresztą bardzo słusznie, nikt nie wierzy. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Nie mam żadnego problemu do tego, że ktoś może sobie popierać Prawo i Sprawiedliwość. Pewnie, super, bardzo fajnie. Filip Zabielski ma nawet prawo nienawidzić Donalda Tuska i wygłaszać swoje poglądy w taki sposób, na jaki tylko ma ochotę.
Mam nadzieję, że ten chłop z TikToka chociaż przytuli za to jakiś gruby hajs z naszych
Nie, nie
Powiem nawet więcej.
podatków.
zrobił tego Za darmo.
Filip Zabielski niech sobie współpracuje z rządem i niech sobie tego typu materiały realizuje.
Ten zrobił to za free, to już w styczniu poznaliśmy zjeba roku wówczas można wybrać w donate, z kim chcieliśmy.
Tylko niech je oznacza, że są to materiały sponsorowane, powstałe we współpracy z takim, a nie innym podmiotem.
Usunę to, Zbychu.
Natomiast mówienie tego typu rzeczy, nie oznaczanie tego jako lokowania i wypieranie się w komentarzach, iż film powstał przy współpracy z jakimkolwiek zewnętrznym podmiotem, jeżeli Filip Zabielski podał widzom informacje, które otrzymał w briefie, a tak najprawdopodobniej było, i otrzymał za to pieniądze, a tak najprawdopodobniej również było, to to jest nie okej.
Dziękuję za 10. miesiąc.
I temu powinien przyjrzeć się UOKiK. Natomiast współpraca youtuberów z podmiotami rządowymi nie jest niczym nowym. Ja sam zresztą również tego typu współprac się podejmowałem.
Dziękuję, SuperX, za Prime.
Ale po pierwsze robiłem to w takich tematach, które nie wymagały ode mnie wyrażania opinii sprzecznych z moimi poglądami. Na przykład w przypadku szczepień. Po drugie, reklama i komunikat był bardzo mocno oznaczony.
Ministerstwo Zdrowia zaprosiło mnie do współpracy i poprosiło, żebym poinformował na ten temat, żebym opowiedział o szczepieniach i żebym zachęcił Was do tego, żebyście się szczepili. Jedyny mój warunek do nich był taki, żebym mógł Was o tym poinformować, bo uważam, że akurat w tym temacie jest to mega ważne. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, moje prywatne zdanie znacie, także szczepcie się, idźcie, bo warto.
Tego rodzaju briefów reklamowych dla influencerów w eterze krąży mnóstwo.
Ja pierdolę, nie.
Bardzo często oferowane są za nie naprawdę spore pieniądze i niestety równie często pojawia się prośba o tym, aby nie informować odbiorców, iż dany materiał powstaje w wyniku współpracy.
Jason, dziękuję za Prime.
Tak, bardzo dobrze słyszycie, instytucje rządowe o to proszą.
Włocławek moje miasto takie piękne.
I ja również wielu współprac z instytucjami rządowymi odmówiłem, dlatego iż warunkiem uczestnictwa było nieinformowanie, iż uploadowane materiały są reklamą, bo uważam osobiście, że jest to w chuj nie w porządku. Trochę popytałem, trochę poszukałem i nawet do kilku tego typu briefów udało mi się dostać, żebym mógł przeczytać wam ich fragmenty. Cześć, planujemy kampanię dla Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Timing trzeci kwartał 2022. Promocja tematyki i działania na rzecz sprawiedliwej transformacji energetycznej, odchodzenia od paliw kopalnianych na rzecz farm wiatrowych, ale w taki sposób, żeby zyskało na tym środowisko. A tutaj fragment z innego briefa również z poprzedniego roku. Celem głównym jest podnoszenie poziomu świadomości ekologicznej i kształtowanie postaw ekologicznych społeczeństwa poprzez promowanie zasad zrównoważonego rozwoju oraz podnoszenie kwalifikacji grup zawodowych mających największy wpływ na realizację polityk ekologicznej, energetycznej i klimatycznej państwa. Cele szczegółowe dotyczą upowszechniania wiedzy z zakresu klimatu, ochrony środowiska i zrównoważonego rozwoju, kształtowania zachowań prośrodowiskowych ogółu społeczeństwa, w tym dzieci i młodzieży, aktywizacja społeczeństwa, budowanie społeczeństwa obywatelskiego w obszarze klimatu, ochrony środowiska i zrównoważonego rozwoju, edukacja i kształcenie kadr administracji publicznej w zakresie transformacji energetyczno-klimatycznej.
Dziękuję za trzeci miesiąc.
Tego typu propozycji współprac do twórców przychodzi mnóstwo. Na jesieni tego roku, za około 9-10 miesięcy, odbędą się wybory parlamentarne. W związku z tym publikacja TikToka przez Filipa Zabielskiego wygląda, jakby partia rządząca rozpoczynała swoją kampanię wyborczą w dosyć szemrany What?
Widzowie, muszę wydropić kosę.